Kolejny dzień, kolejne perypetie życia codziennego, mianowicie zaczęliśmy dzień z przytupem, ponieważ zaczęło się od mandatu na metrze przez wspaniały czeski błąd, czyli nieskasowanie biletu, tysiąc pięćset koron.
Dwieście sześćdziesiąt złotych.
Do tyłu jesteśmy, ale to tam mniej ważne, bo teraz jesteśmy tak naprawdę na końcu miasta. Już nic właściwie tutaj nie ma i czekamy na busa, który wywiezie nas jeszcze bardziej poza miasto i lecimy na łapanie stopa do Brna. Słuchajcie, jesteśmy już na stacji i czekamy na odpowiednią osobę, żeby złapać stopa. Także życzcie szczęścia i tyle. Dobra, witamy ponownie z metra. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego jesteśmy w metrze, a nie na autostopie. Otóż chodzi o to, że sytuacja się dość skomplikowała. To było tak, że mieliśmy mieć jakby zastępczy samochód w postaci emergency car naszego ziomka, który właśnie jest z Czech. No i w sumie powiedział, że niestety nie może nas podwieźć. No i nie ryzykowaliśmy, gdyż okazałoby się, że nie złapalibyśmy żadnego stopa, no i co wtedy? Wtedy by była klapa. Mieliśmy jechać na wschodnie Czechy, tak naprawdę nie mieliśmy żadnego celu, jeśli chodzi o te miasta. Nie mieliśmy konkretnego celu, a jedynie zaintrygował nas sam fakt jechania autostopem, także myślę, że to nie było nawet tego warte, biorąc pod uwagę również ceny, które były w tych mniejszych miastach, takie jak Brno czy Ołomuniec. Hi bro. Yeah.
Where are you from, brother?
We're Poland, yeah.
Poland. Poland.
Poland, dzień dobry.
Ah.
Ja jestem Capo Italiano.
Capo Italiano.
Fate un bel casino per Capo Plaza!
Like Capo Plaza.
Capo Place.
Ja mam takie
Yeah.
Ain't nobody.
kolegę spotkaliśmy. Say something, say something in Polish.
Spotkaliśmy kolegów. Tady jsme z Polska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Także widzicie, tutaj można spotkać super ludzi.
Ja jestem kurwa głupi. Ja jsem prohrál peníze.
Dobrze.
sto milionów som prohrál.
Ładnie.
Polska.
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 Polska. Dobra, musimy lecieć. Najlepszego.
Bro.
All best bro.
Ciao.
No.
Ahoj.
We don't have time. We don't have time.
Airport.
No, sorry.
I have.
<laughs> No. No.
Uciekaj, uciekaj z tym.
We don't need. Dobra. Tutaj właśnie koleżka chciał nam wspaniałe AirPody wcisnąć na sposób na Polaka. Nie no, zarąbiste to było. No Rumuni to są naprawdę w całym świecie. Przykład zresztą w samym Brnie na przykład jest nawet Muzeum Kultury Rumuńskiej, tak poza tym mówiąc.
Jedziemy.
Widzicie, tutaj jakby content się sam robi, nawet nie trzeba do nikogo podchodzić, a ludzie tak naprawdę sami ci już odwalają taką manianę, że masz już co wstawić na miniaturkę. Podsumowując, całe to miasto jest co oglądać. Nie przytłacza, pomimo tego, że wszędzie stoją budynki, które są całe w jakichś ozdobach, ornamentach. Jeśli chodzi nawet o samo chodzenie po Pradze, nie jest ona jakoś szczególnie duża. Wiadomo, Praga to wchłonęła po prostu w siebie jakieś pięć miast, które były dookoła. Są one po prostu wybudowane mniej więcej tak naprawdę każdy w innym stylu, jeśli chodzi o budynki oraz rozmiar. No i wchłaniając te miasta wyszła właśnie taka aglomeracja, którą widać na mapach.
Tak, znowu źle.
Dobra, wstąpimy teraz do Italiano.
Capo Italiano.
Italiano, oro giallo sia italiano.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy już na dworcu tutaj autobusowym, korzystając z tego, że jeszcze mamy jakoś czas w ciszy mniej więcej tutaj być, bo przypuszczam, że w autobusie nie będzie warunków, o co chodzi, jak do tego doszło i po prostu czemu już kończymy wyprawę, która miała być, no, w założeniach na pewno dłuższa, nawet no stwierdziliśmy, że nie ma to sensu dalej jechać.
Kilka dni.
I tyle. Jakby nie będę wchodził w szczegóły, tak postronnie to rzecz ujmując, powiedzmy, że już nie ma po co tak naprawdę jechać.
Tak, bo skrócie to życie już nie ma sensu. Jedziemy skoczyć z mostu.
Tak.
Odwiedzam najebany most, rozpalam gibona, by nie walić w nos.
Dobra, już Jacek podjechał, także będziemy zaraz wsiadać i długa pięciogodzinna droga prosto do Wrocławia, czyli miasta Beceki, Zdechłego Osy oraz wielu znanych osobistości, nie tylko na scenie ulicznej rap. Ogólnie jesteśmy już w autobusie i szczęście jest takie, że jest wygodnie i mamy miejsce, gdzie rozłożyć nogi. No i co?
Jeszcze interrupting z mojej strony. Jeśli chodzi o, o bagaż, to w sumie nikt nie sprawdza chyba. Znaczy pierwszy raz jadę z takim urządzeniem, więc w sumie to nie jest pewniak, ale nikt nie sprawdza, czy bagaż jest rzeczywiście taki, jak zaznaczyłeś. My w sumie nie wiedzieliśmy, ile nasze są centymetrowe. Chcieliśmy jak najszybciej wrócić do domu. Kliknąłem, że największy już, bo tam różnica była sześć złotych czy coś.
Więc już żeby była pewność, że nie będzie przypału, to wziąłem największe, ale i tak nikt tego nie sprawdzał. Równie dobrze mógłbym tam w trzy walizki wrzucić i w sumie nikt by się pewnie nie szczaił. Że jak to komuś bardzo zależy, by oszczędzić siedemnaście złotych, czy tam dwanaście czy coś, to, to, to polecam.
Jeżeli dla kogoś to jest właśnie bardzo ważny, ważny pieniądz do oszczędzenia.
Co dwanaście złotych w jakiejś dobrej restauracji masz tutaj ten, szklankę coli na przykład. Także spoko.
Albo kofoli.
Nie, kofoli to byśmy dwanaście szklanek.
No to ogólnie ten. Nie wiem, co ja będę robił przez tą drogę, pewnie jakiś film zmontuję, bo w sumie dużo materiału zalega, bo dużo się działo. Materiał jest full, także mam nadzieję, że będzie z tego dobre wideo. A nawet może i cała jakaś seria.
Pozdro, przez świat na fazie. Mam koszulkę przez świat na fazie. Ue. Pozdro. Pozdrawiamy Dawida Fazowskiego.
Pozdrawiamy, pozdro, pozdro Dawid.
Jeśli on kiedykolwiek to obejrzy, zobaczy to, to gówniane nagranie kiedykolwiek, terazkolwiek, to, to znaczy, że jednak się, gdzieś się udało w życiu zajść. Pozdro.
Dalej niż do Pragi.
Tak. Dobra, co ja będę spoilerował, sami zobaczycie. Szczegół mnie seria.
U.
Pozdro. U S, U S A.
Nie, może tak.
U S A.
U S A.
U S A.
Wow. Oglądając ostatnie widoki na Pragę, no takie nie ostatnie, bo jeszcze pewnie będziemy długo stąd wyjeżdżać.
Żebyś się nie zdziwił.
Reasumując po prostu, yy, takie podróże i ogólnie content, jaki mogliście zobaczyć na tym kanale w ostatnich odcinkach, jeżeli w ogóle one wyszły, jeżeli ktoś to w ogóle ogląda. Podróże tego typu są o tyle fajne, że nigdy nie wiesz, co się wydarzy. Codziennie jest coś nowego, spontan jest totalnie z godziny na godzinę, nowa decyzja i...
Rano, rano bym bardziej pomyślał, że będziemy na Słowacji, niż że będziemy wracać do Polski. Mi jeszcze dwie albo trzy czyste koszulki zostały.
No. No dokładnie, u mnie jest taka sama sytuacja, że ja mam pół plecaka jeszcze ubrań świeżych tak naprawdę. Więc witamy z Wrocławia. Miasta Beceki, Zdechłego Osy oraz nie tylko. A tak zresztą to znajdźcie sami różnicę. Ogólnie tutaj po niemal czterech miesiącach to prawie można tak pociągnąć pod pięć, a pięć to prawie jak sześć, a sześć to już połowa całości, więc można, można założyć, że około rok nas nie było w kraju.
Można zaokrąglić do dziesięciu. Coś takiego, no.
Coś takiego, no. A ogólnie to tam jest ten... Yy, czarna Biedronka, bo jesteśmy na Śląsku, także...
Si.
Gadaliśmy, że my tak naprawdę tutaj jesteśmy takim spawnem, jeśli chodzi o Wrocław, bo co tak naprawdę dwóch packersów miałoby robić w takim mieście, po co mieliby tutaj w ogóle przyjeżdżać?
W galerii o tej porze.
Dobra, witamy właśnie z dworca, w... oczywiście. No, proszę bardzo.
No, mają dla nas informację wspaniałą. Dobra, nas to nie obchodzi, bo i tak, i tak pewnie się jak zwykle coś spuści w tym kraju. Welcome to Poland, jak to przytoczę numer Intruza Opole, że jesteśmy na Śląsku, to akurat w temacie.
Welcome to Poland, Intruz Opole.
Welcome to Poland, tu wpierdoli dołek. To nasz dom i nie liczyłbym kurwa na chleb i sól. Welcome to Poland, tu wpierdoli dołek. Nie hello, bo tu slumsy, nie kurwa królewski dwór.
O! Marcin właśnie jedzie, nie wiem, czy wszystko słychać. Yo! Także jak już mówiłem, ogólnie będziemy wracać. Nie dość, że już jesteśmy na wschodzie Europy, to jeszcze bardziej na wschód. W sumie nie wiem nawet po co, ale no tak się wylosowało na mapie, gdzie nas zrespiło i tam się urodziliśmy, so musimy po prostu tam jechać.
Jest jak jest.
Bo tam mamy jedzenie i spanie, jak na razie. Karta kredytowa, mandat i jeszcze kilka różnych.
To już nam się tyle działo, że ja już nie pamiętam, co ja odwaliłem.